Czy bardzo różnią się starty w rajdach właśnie typu Dakar czy rajd Brazylii od startów na torach zamkniętych? Wydaje się, że rajdy na torach wymagają niejako większej techniki jazdy. Tak mi się wydaje z własnego punktu widzenia. Rajdy, które wymieniłeś, to są rajdy nawigacyjne. Jedziesz pierwszy raz, czasem z ogromnymi prędkościami, ufając, że to, co masz w roadbooku, to jest dokładnie to, co cię spotka. Ja mogę przywołać jedno wydarzenie w tym roku, mianowicie jechałem chyba ze sto czterdzieści na godzinę w rajdzie Brazylii i w swoim roadbooku miałem, że za kilkaset metrów zapis, że za kilkaset metrów, trudno powiedzieć, bo to nie ma takiej dokładności, że za sto, czy pięćset, czy trzysta, ale za, przede mną jest e, łagodny lewy i później łagodny prawy zakręt i po prawej stronie takie ero-, erozje, elementy erozji e, gruntu. E, erozja, czyli e, tam są ulewy, jak już jest pora deszczowa, to są ulewy i wtedy woda wypłukuje fragmenty takich e, szutrowych e, duktów, którymi często rajd Brazylii prowadzi. Całe szczęście, że z dużej odległości, właśnie tych kilkuset metrów, zobaczyłem na końcu prostej, przed tym łagodnym lewym skrętem, e, stojący motocykl. Całe szczęście, bo wjechałbym w ten zakręt ze sto trzydzieści do stu czterdziestu na godzinę, ponieważ było to ostrzeżenie w roadbooku pierwszego stopnia, czyli z jednym wykrzyknikiem, które z reguły można, może nie zlekceważyć, ale nie musi się aż tak poważnie traktować. Tymczasem okazało się, że ostatnia ulewa w tamtym regionie spowodowała, że te języki, takie, takie rowy erozyjne, które były zaznaczone na drodze, były nie przy jej prawej krawędzi, ale były prawie że do lewej krawędzi. I miały nie głębokość dziesięć czy dwudziestu centymetrów, tylko głębokość metra, długość metra i takich było kilka z rzędu. A ten motocykl stał tam dlatego, że kilkanaście minut wcześniej, czy może dwadzieścia minut wcześniej, do tych właśnie rowów, y, y, takich uskoków erozyjnych wpadł inny motocyklista, kompletnie się połamał i następny, który jechał dużo ostrożniej od niego, zostawił swój motocykl w widocznym miejscu, jak zresztą wskazują przepisy bezpieczeństwa, żeby zasygnalizować nadjeżdżającym, że tam jest ktoś, kto uległ wypadkowi, a ten motocyklista przy nim jeszcze. Jak, a byłem pierwszym kładem, który tamtędy jechał. Nie wiem, jak można było takie rowy przeskoczyć motocyklami. Najwyraźniej tych kilku zawodników, którzy jechali przede mną, umieli przeskoczyć to na tylnym kole, skacząc z jednej skarpy na drugą. Kładem to było niewykonalne i gdybym nie widział tego motocykla tam, to prawdopodobnie byłbym właśnie gdzieś tam w szpitalu lada moment później. Rajdy nawigacyjne są niesamowicie zdradzieckie, są niesamowicie trudne.
Niech ktoś opowie, kto, ktoś inny potwierdzi lub zaprzeczy moim słowom. Mam wrażenie, że jazda na torze, a sam jeździłem wiele lat i wciąż jeżdżę, wymaga ogromnej techniki i wyuczenia, ale jazda w rajdzie nawigacyjnym, owszem, dopóki to jest wolna jazda, no to wymaga dużych umiejętności technicznych, ale może nie mistrzostwa świata techniki. Natomiast szybka jazda w rajdach nawigacyjnych, bardzo szybka jazda, wymaga niesamowitych umiejętności, niesamowitego wyczucia i to w umiejętności dużo dalej niż umiejętności techniczne, bo roadbook się sam nie przewija i nikt nie powie, gdzie się jest, nie pokaże na roadbooku. Musisz się sam odnaleźć. Czasem kilometrami się szukasz w tym roadbooku, ponieważ zapisy na przykład na Sardynii były co trzy, co pięć, co osiem metrów. Na dwieście kilometrów mieliśmy sześćset kratek roadbooka. To jest niesamowite, jak trudne potrafią być te rajdy nawigacyjne. Ale oczywiście chylę czoła przed każdym, kto jeździ na torach motocrossowych czy cross country i wcale nie powiedziałbym, że ktoś, kto ściga się w tamtych zawodach, ma mniejsze ode mnie umiejętności techniczne. Być może nawet większe. Kwestia porównania. Jeździłem motocross, jeździłem cross country, jeździłem enduro, zdobyłem sześć tytułów, tytułów Mistrza Polski, tak więc są mi znane te zawody. Jeżdżę teraz w zawodach nawigacyjnych i również uważam, że są bardzo trudne. Zapraszam, spróbujcie.